No to zaczynamy drugi dzień roboty. Jadę po obornik i po kompost, który będziemy usypywać na wał. No to parkujemy i zaczynamy. Pierwsza przyczepa obornika nałożona. Teraz jedziemy ją zawieźć na ogród.
W takich pięknych okolicznościach przyrody sobie mieszkamy. W środku lasu. O, tu mamy naszego dąbka, którego już widzieliście. Pięknie opadł z liści. No, ja to będę dąbka kręcił, a zaraz wjadę w bramę. Zamiast przez bramę.
Nakręcamy. Ciągniczek daje radę, mimo że już stary. Także do takich prac ogrodowych jest przeidealny. No to zaczynamy wysypywać obornik. Obornik najpierw rzucamy na górę w granicach dziesięć do piętnastu centymetrów. O, a to jest Albercik, przyszedł się przywitać nasz leśny kotek. Proszę bardzo. Inspektor ogrodniczo-budowlany. Dobra, to jedziemy z koksem. Tak wygląda zakończony etap czwarty, czyli około dziesięć do piętnastu centymetrów warstwy przekompostowanego obornika. I teraz na tą warstwę pójdzie ostatnia, piąta warstwa, czyli też podobna grubość, ale już samego kompostu, który czeka i który pojawi się tutaj dzisiaj. I wówczas ten wał będzie już praktycznie gotowy. Tak on wygląda.
Ok, i to jest gotowy wał. Prace zakończone. Pięć warstw położonych, czyli warstwa zero to była tektura, szary papier. Najlepiej sprawdzają się grube kartony opakowaniowe. To była warstwa zero. Potem warstwa jeden to była brzoza, spróchniała brzoza, która się świetnie sprawdza w takich wałach. Potem na tą spróchniałą brzozę przyszły wszelkie odpady ogrodnicze z tego sezonu. U nas świetnie się sprawdziły łęty po pomidorach, już troszeczkę tam, że tak powiem, rozłożone. Na to potem przyszedł obornik jako warstwa numer cztery i warstwa numer pięć to jest właśnie ten kompost, czyli taka prawie już gotowa ziemia. No i teraz zobaczcie teraz, co na takich wałach może urosnąć.